Wiesz, kiedy nie będziesz szczęśliwy? Kiedy utkniesz w oczekiwaniu. W oczekiwaniu od świata wobec ciebie, w oczekiwaniu twoim wobec ciebie. Kiedy będziesz oczekiwać na to, że twoje życie stanie się lepsze, kiedy twoje warunki życia będą lepsze, kiedy będziecie stać na więcej, kiedy zarobisz, kiedy zasłużysz. A ty nie umiesz być szczęśliwy teraz, nie potrafisz cieszyć się z tego, co masz teraz. Nie masz tej umiejętności, nie jesteś szczęśliwy. A jeżeli będziesz mieć te rzeczy, które oczekujesz, że ci dadzą szczęście, to gwarantuję ci, że dalej nie będziesz się z nich cieszył. Bo dalej nie będziesz miał tej umiejętności cieszenia się z tego, co masz. Naucz się najpierw cieszyć z najmniejszej rzeczy, z tego, że świeci słońce, z tego, że żyjesz, z tego, że oddychasz. Jeżeli będziesz się umiał cieszyć z małych rzeczy, to gwarantuję ci, szczęście samo do ciebie przyjdzie.